W trzech ostatnich rozdziałach omówiliśmy tworzenie tytułów, to teraz będziemy mówili o efektach. Na początku wybierzmy sobie jakiś klip, do którego w ogóle nasz efekt zastosujemy. Na przykład ten. Przeciągniemy go sobie na oś czasu. Prosty klip, kilkusekundowy. Będziemy na nim stosowali jakieś proste, podstawowe efekty. Aby uzyskać dostęp do efektów, włączymy sobie przybornik wideo. Przejdziemy teraz na sam dół, czyli wybieramy ikonkę w lewym dolnym rogu. To są właśnie efekty. Musimy wybrać najpierw kategorię, a później z kategorii jeszcze właściwy efekt. Wielką zaletą programu Pinnacle Studio jest właśnie duża ilość dodatkowych efektów. Niektóre proste, inne bardziej złożone, niektóre darmowe, inne płatne i tak dalej. Generalnie do dyspozycji mamy naprawdę sporo różnych kategorii i na pewno znajdziemy coś interesującego. Może wybierzmy sobie tą kategorię i powiedzmy wybierzmy pierwszy efekt o nazwie rozmycie. Zresztą podgląd widzimy tutaj po prawej stronie, rzeczywiście obraz w naszym klipie został lekko rozmyty. Kliknijmy dwukrotnie, żeby ten efekt dodać. No i będziemy sobie teraz mogli definiować dowolnie ustawienia naszego efektu. Możemy na przykład zwiększyć rozmycie zarówno w poziomie, jak i w pionie. Oczywiście wartość maksymalna to 100, wartość minimalna to 0. A więc dodajmy sobie takie lekkie rozmycie zarówno w pionie, jak i w poziomie. Możemy sobie również wybrać jakieś wstępne ustawienia, na przykład delikatne rozmycie, silne rozmycie, rozmycie pionowe, rozmycie poziome, rozmycie pionowe i tak dalej. Oczywiście możemy sobie również te ustawienia dowolnie regulować ręcznie. Dodatkowo możemy sobie regulować region rozmycia, na przykład po stronie lewej, po stronie prawej i tak dalej. Zauważmy, że teraz rozmyta jest tylko prawa część naszego klipu, natomiast lewa ma normalną ostrość. To samo możemy sobie zrobić na przykład, jeśli wybierzemy drugi suwak. Przesuwamy na prawo i teraz mamy odwrotną sytuację. Ostra jest prawa część klipu, a rozmyta po stronie lewej. Przesuńmy troszkę na dół. Te same ustawienia możemy zastosować w pionie, czyli na przykład rozmyć wyłącznie dolną część naszego klipu, a górną pozostawić ostrą, albo na odwrót. Rozmyć wyłącznie górną część naszego klipu, a ostrość pozostawić w części dolnej. Na razie sobie może ten efekt usuńmy. Jest on w tej chwili zaznaczony, a więc wystarczy kliknąć na ikonkę kosza. Efekt został usunięty. No to klikamy na przycisku Dodaj nowy efekt i znowu otworzy się ta sama kategoria. Może sobie wybierzemy na przykład czarno-białe. Oczywiście w ten sposób uzyskamy czarno-biały film. Klikamy dwukrotnie, no i możemy sobie tutaj regulować proporcje. Jeśli przesuniemy suwak na 0, to uzyskamy oryginalne kolory. Jeśli będziemy go stopniowo przesuwali na prawo, no to oczywiście będziemy tracili nasycenie kolorów. Jeśli ustawimy wartość maksymalną, czyli 100, no to uzyskamy obraz czarno-biały. Zamiast przesuwania suwaka możemy sobie tutaj wpisywać jakieś wartości. Na przykład wpiszmy wartość pośrednią 50 i zatwierdźmy naciskając Enter. W ten sposób uzyskamy takie troszkę mniej nasycone kolory, ale jednocześnie nie będzie to czarno-biały film. Może sobie ten efekt usuńmy, naciskając ikonkę kosza i jeszcze raz dodajmy jakiś inny efekt.
Na przykład wytłoczenie. Rzeczywiście tak wygląda nasze wytłoczenie. Klikamy dwukrotnie, no i możemy sobie tutaj regulować ilość tego wytłoczenia albo wykorzystać jakieś wstępne ustawienia. Delikatne wytłoczenie, średnie wytłoczenie, głębokie i tak dalej. No to może ten efekt usuńmy, kliknijmy na przycisku dodaj nowy efekt i spróbujmy sobie teraz zastosować więcej efektów jednocześnie. Wybierzmy na przykład odbicia w soczewkach. Klikamy dwukrotnie. Możemy sobie regulować dowolnie kierunek odbicia, na przykład z dołu do góry, z prawego dolnego do lewego górnego rogu i tak dalej. Możemy sobie również wybrać jakieś ustawienia wstępne. Jasne, delikatne i tak dalej. Dodatkowo możemy sobie regulować rozmiar albo typ naszego odbicia. No to mamy jeden efekt, a więc może sobie dodajmy efekt kolejny. Klikamy na przycisku dodaj nowy efekt i wybierzmy sobie na przykład pozycję stary film. Klikamy dwukrotnie. Rzeczywiście możemy stosować dwa efekty jednocześnie, odbicie w soczewkach i stary film. Możemy również sobie dowolnie włączać i wyłączać te efekty, a więc możemy dodać sobie tutaj kilka efektów do listy i potem uruchamiać je w dowolnej kombinacji. Na razie sobie może jednak usuniemy obydwa efekty, usuniemy efekt pierwszy, usuniemy efekt drugi, no i mamy teraz pustą listę i wróciliśmy do oryginalnego wyglądu naszego efektu. Popatrzmy na jeszcze jedno ciekawe ustawienie. Wybieramy pozycję dodaj nowy efekt. Wybieramy ten efekt stary film, klikamy dwukrotnie. Możemy sobie wybrać pełny kolor, czarno-białe, sepia i tak dalej. Jeśli chcemy przywrócić oryginalne ustawienie efektu, to klikamy na przycisku resetuj. Skoro już wiemy, jak dodawać efekty, to może w następnym rozdziale opowiemy o tak zwanych klatkach kluczowych. Dzięki temu będziemy mieli nad naszymi efektami większą kontrolę.